Dziedziczymy wiele schematów myślowych, które kształtują nas, kształtują postrzeganie nas samych, czyli to, jak my widzimy siebie. Kształtują nasze postrzeganie świata, jak widzimy świat. No i oczywiście relacje z innymi. Przekazy, przekonania, schematy myślowe przekazywane. I właściwie one są przekazywane nam już od dziecka, a nawet jeszcze gdy jesteśmy w brzuchu u mamy. Cześć, jestem Kinga Paulina, witam Ciebie na moim kanale, w przestrzeni, w której dzielę się doświadczeniem z Ho'oponopono, czyli prastarą hawajską praktyką pojednania, wybaczania, naprawiania relacji i uzdrawiania nas samych. Ho'oponopono poprzez recytowanie przepraszam, proszę, wybacz mi, dziękuję, kocham Cię, czyści nasze myśli. Słuchajcie, czyści nasze myśli, to jest to rozmowa bezpośrednia z naszą podświadomością, czyli właśnie z tymi schematami myślowymi albo przekonaniami i programami, na podstawie których my mamy pewne schematy myślowe, ukształtowały się w nas pewne schematy myślowe. I słuchajcie, ja dziś powiem o czterech, e, tak, <laughs> czterech kategoriach e, schematów myślowych, e, ale zanim przejdę do wymienienia ich, chcę powiedzieć taką anegdotkę, bo yy, prawda jest taka, że cokolwiek my słyszymy, cokolwiek ktoś do nas mówi, to słuchajcie, mamy wybór. Jeden, albo w to uwierzymy, dwa, albo nie uwierzymy. Mamy wybór, tak? No ale oczywiście, co się dzieje, gdy my jako dzieci przecież jesteśmy w jakiejś rodzinie, tak? W jakimś środowisku i nie tylko my odbieramy przekazy werbalne, ale przecież obserwujemy, widzimy dynamikę zachowań, prawda? I kodujemy. Kodujemy. Jesteśmy jak ta gąbka taka, która y, wszystko chłonie, wszystko chłonie. No i potem idziemy w świat i okazuje się, że hmm, może ta dynamika zachowań, którą ja znam z domu, to nie jest ta właściwa. A może jest. Albo ktoś może inaczej. I tutaj Wam powiem właśnie taką anegdotkę. Ja gdy byłam dzieckiem, pamiętam tą scenę, miałam chyba jakieś sześć lat. I pewna osoba z mojego bardzo bliskiego grona, z mojej rodziny, powiedziała mi wtedy, że ja jako dorosła kobieta nie będę mogła chodzić w spódnicy, bo odziedziczyłam nogi po mamie.
Czyli, że te nogi nie były ładne. Eee, I po co ja to mówię, słuchajcie? Mówię to właśnie po to, bo ja do dziś dnia to pamiętam, prawda? Z jakiegoś powodu. Był tam oczywiście kontekst, była przy tym obecna moja mama i ta życzliwa osoba, bardzo mi bliska, yy, która poinformowała mnie o tym. Oczywiście osoba to dorosła, tak? Czyli e, wiadomo, dziecko w stosunku do osoby dorosłej, osobę dorosłą widzi jako autorytet. Ale słuchajcie, na szczęście ja w to nie uwierzyłam. Ja, to, ja w to po prostu nie uwierzyłam. Puściłam to mimochodem. Na szczęście. I co się okazało, słuchajcie? Yy, myślę, że jeżeli chodzi o kobiety, to każda z nas ma taką część ciała, z której jesteśmy dumne, tak? Tak naprawdę to ja staram się być, nie staram się być, ja jestem dumna z całego mojego ciała, ale słuchajcie, nogi mam jak z wybiegu, jak zawodowa modelka. Po prostu fantastyczna. Ale po co o tym mówię? No właśnie, bo mi, tej małej dziewczynce, tak, tej sześcioletniej dziewczynce, którą byłam, ktoś powiedział, jakaś dorosła osoba, kobieta powiedziała, że ja nie będę mogła chodzić w spódnicach, słuchajcie, bo mam kiepskie nogi. <laughs> No i właśnie, wyobraźmy sobie, że ja w to wierzę, prawda, że ja w to uwierzyłam i teraz przez całe życie yy, no jakby siedzi na mnie ten ciężar, tak? Ja nadal sobie wmawiam, ta sytuacja już dawno minęła, może ta osoba, która mi to powiedziała, już nawet nie żyje, a słuchajcie, ten ciężar został na mnie, tego przekonania, bo uwierzyłam w to. Ale ja w to nie uwierzyłam, więc nogi mam jak z wybiegu. I właśnie dlatego chcę dziś powiedzieć o tych różnych schematach myślowych, które są nam przekazywane. I naszym zadaniem jest teraz zobaczyć, czy one tak naprawdę są nasze, czy może uwierzyłyśmy w coś, co wcale nasze nie jest. I słuchajcie, tutaj powiem o czterech kategoriach. Pierwsza kategoria to będą schematy rodzinne właśnie, czyli te transgeneracyjne, czyli to może być tak, że ktoś nam coś mówi, tak? Tak jak na przykład mi powiedziała życzliwa osoba o nogach. <laughs> A i e, druga sytuacja to będzie, gdy my po prostu obserwujemy. My obserwujemy tą dynamikę w rodzinie, tak? E, w środowisku, w którym się wychowujemy. I my tak naprawdę nie potrzebujemy nawet, żeby ktoś do nas coś mówił, tylko po prostu obserwujemy i przyjmujemy, że tak ma być. Prawda?
No właśnie, czyli te schematy rodzinne. One są przekazywane nie tylko genetycznie, ale głównie wychowawczo i kulturowo. Pamiętamy też o tym, że nasze myśli um, dzisiejsze to jest dziewięćdziesiąt pięć procent myśli wczorajszych. Czyli żeby zmienić naszą rzeczywistość, potrzebujemy zmienić myśli. Czyli na przykład w tych, słuchajcie, schematach rodzinnych, transgeneracyjnych będzie coś takiego. Przykład. Muszę zasłużyć na miłość. I to jest schemat często dziedziczony po rodzicach emocjonalnie niedostępnych. Muszę zasłużyć na miłość. Czyli e, ja znam takie osoby, są w moim środowisku takie osoby. Myślę, że ja też miałam podobnie, że ja y, myślałam, y, że potrzebuję coś zrobić dla kogoś. Potrzebuję coś zrobić dla kogoś, żeby zasłużyć po prostu. Że nie wystarcza to, że ja jestem. Może masz podobnie, prawda? Że musisz coś zrobić. Yy, znam też osoby, które cały czas coś robią. Yy, bo może właśnie czują się niewystarczające, tak? Czują, że muszą zasłużyć na miłość. Inny schemat, słuchajcie. Rodzina jest najważniejsza, nawet kosztem siebie. Tutaj myślę, że yy, no właśnie wchodzi w grę ta lojalność wobec systemu rodzinnego. I na przykład to bardzo yy, łatwo, bardzo ładnie wygląda, widać yy, często u kobiet, które yy, zapominają o sobie, mając rodzinę, tak? Dbając o dzieci czy o męża. Nie ma oczywiście w tym nic złego, żeby dbały o dzieci, o męża i o rodzinę, tak? Ale zapominają o sobie. Czyli jest to coś takiego, jakby ta kobieta ma szklankę pełną wody i z tej szklanki cały czas ulewa, tak? Wylewa, żeby, żeby nakarmić innych, zadbać o innych, a nikt jej szklanki nie napełnia. Co się dzieje w takiej sytuacji? No zgadnijmy, co się może dziać, prawda? Szklanka robi się pusta, nikt do twojej szklanki nie nalewa, yy, więc albo sama sobie nalejesz, no albo yy, może być nieciekawie, prawda? Tutaj słuchajcie, też ta rodzina najważniejsza nawet kosztem siebie. To też się obserwuje w przypadkach takich, gdzie mężczyzna na przykład yy, bierze ślub, yy, wybiera sobie kobietę, tak, żeby z nią założyć rodzinę, ale jednocześnie jest bardziej obecny dla swojej rodziny pochodzenia, a nie dla rodziny, którą wybrał. To też się dość często obserwuje, jest taki schemat, że zadzwoni mamusia, no i synuś jest od razu na zawołanie. I słuchajcie, to już w Biblii jest napisane, tak? Że porzucisz ojca i matkę swoją W momencie, gdy wybierasz kobietę po to, żeby zbudować z nią rodzinę. Tutaj nie mylić oczywiście no, po prostu z, z jakimś zrywaniem znajomości, ze zrywaniem więzi, tak? I tak dalej, tylko z uporządkowaniem pewnych rzeczy. Słuchajcie, inny schemat tutaj bardzo często powtarzalny. Nie wolno ufać innym. Nie wolno ufać innym. I to może być schemat przekazywany na przykład przy doświadczeniach traum, yy, wojny, biedy, zdrady. Nie wolno ufać innym. Też są takie osoby. Ja kiedyś miałam taką koleżankę, z racji tego, że ja jestem osobą bardzo taką otwartą i ufną do innych, co też oczywiście ma swoje, swoje korzenie, ale dziś o tym nie będę mówić. I słuchajcie, kiedyś miałam taką koleżankę, która yy, yy, obraziła się na mnie w momencie, gdy ja rozmawiałam, szłyśmy razem i ja yy, właściwie to brałyśmy udział w takiej um, sightseeing, w, w, byłyśmy na wycieczce, tak? Zwiedzamy miasto, jest grupa ludzi i jest tam jakiś przewodnik, który nam to miasto pokazuje i ja po prostu rozmawiałam, nawiązywałam rozmowy z różnymi ludźmi z tej grupy. Na przykład ona pogniewała się na mnie wtedy. Ona wręcz obraziła się na mnie, że, no, że ja po prostu jakby rozmawiam z innymi, tak? Że jakby mam tą interakcję, ciekawość w stosunku do innych ludzi. Ok, słuchajcie, czyli to były przykłady schematów rodzinnych transgeneracyjnych. Przechodzimy teraz do schematów poznawczych według terapii e, schematów na przykład Younga, tak? Czyli to są y, trwałe wzorce myślenia i odczuwania o sobie i o innych, tak? I tutaj przykładem na przykład będzie takie poczucie defektu wstydu, czyli coś jest ze mną nie tak. Czyli na przykład obserwujemy innych z naszego otoczenia, środowiska i e, sytuujemy się w, takiej, e, w takim miejscu, coś jest ze mną nie tak, bo na przykład inaczej wygląda nasze życie. E, tutaj może też wchodzić w grę zależność, niekompetencja, czyli e, nie poradzę sobie sama, nie poradzę sobie sam, nie dam rady, tak? Inny schemat, nieufność, skrzywdzenie, czyli ludzie mnie wykorzystują, czuję się wykorzystywana, czuję się wykorzystywany. Poddanie się, czyli moje potrzeby się nie liczą. Moje potrzeby się nie liczą. To będzie miało związek też z takim people pleasing.
I też surowe normy, czyli zawsze muszę być idealna. Zawsze muszę być idealna. To może być wyniesione z domów takich, gdzie, um, gdzie y, te normy właśnie były bardzo takie wojskowe, surowe, tak? Um, czyli my nie pozwalamy sobie na to, żeby jakby uszło z nas powietrze, jakby nie pozwalamy sobie po prostu na jakiś tam moment słabości, tak? Czyli zawsze wszystko musi być idealnie. Yy, więc słuchajcie, to są te schematy poznawcze według na przykład yy, schematów terapii Younga. Teraz chcę powiedzieć o schematach kulturowych i społecznych yy, i będą one wynikać właśnie z tego, yy, z jakiego kraju pochodzimy, tak? Yy, religia i tradycja, prawda? I tutaj na przykład ja jestem z południa Polski i ja y, mieszkałam w różnych częściach Polski, tak, w Polsce centralnej i na północy, także mam porównanie i na przykład ja już w obrębie Polski e, widziałam, tak, bardzo duże różnice, y, na przykład tego myślenia właśnie y, południowego, tak, ludzie z południa Polski, y, a na przykład ludzie z, y, z wybrzeża, prawda? Mieszkałam pod Trójmiastem na przykład. Było to dla mnie ciekawe po prostu obserwować, prawda? No i wiadomo, tutaj wchodzi ten kontekst historyczny przede wszystkim w przypadku Polski, gdzie jakby czasy zaborów, później wojen i tak dalej. No bo jakby południe, czyli Galicja, z której ja pochodzę, prawda? Wiadomo, pod zaborem austriackim. No, nie chcę tutaj wchodzić w historię, ale słuchajcie, to wszystko, ten kontekst historyczno-polityczny ma bardzo duże znaczenie, tak? No i na przykład tutaj mogą być takie schematy jak ciężka praca to jedyna droga do sukcesu. Mężczyźni nie płaczą, tak? Kobieta powinna być cicha i uległa. Lepiej się nie wychylać. Pokora to cnota. Ja tutaj, jako że właśnie pochodzę z tego południa Polski, słuchajcie, to dla mnie na przykład takim schematem, powiedzmy, normalnym było to, że ten że mężczyzna, ta głowa rodziny, yy, pracuje w delegacji gdzieś tam, tak? Wyemigrował do Stanów, przysyła stamtąd pieniądze, albo nie wiem, yy, gdzieś tam już w momencie, jak weszliśmy do Unii Europejskiej, to może jakiś kraj europejski, to na przykład było dla mnie normalne. Dlaczego? No bo ja obserwowałam to na przykładzie y, domu, z którego wyszłam, tak? No i na przykładzie Ludzi, którzy mnie otaczali, prawda? Że, czyli, że ten mężczyzna po prostu nie ma go, bo on gdzieś tam pracuje, zarabia duże pieniądze i po prostu przesyła, utrzymuje rodzinę. Więc to jest na przykład też ciekawe. Południe Polski jednak wydaje mi się, że było tym regionem, z którego ludzie, no sporo ludzi wyjechało, prawda? I słuchajcie, ostatni, ostatnia kategoria to będą schematy epigenetyczne i traumy pokoleniowe, czyli te silne traumy właśnie pokoleniowe. I tutaj znowu e, będą się pojawiać rzeczy typu właśnie wojny, przesiedlenia, tak? No w przypadku Polski Holokaust. E, I te traumy, słuchajcie, mogą być przekazywane biologicznie. Jest to udowodnione, tak? I wpływają one na nasze reakcje na stres, lęk i bezpieczeństwo. I to, słuchajcie, było też ciekawe do obserwowania w czasie pandemicznym, jak reagowaliśmy, tak? Jak reagowaliśmy w tym czasie pandemicznym na to wszystko, co się działo. Ja na przykład byłam zaskoczona, ja sama komuny nie przeżyłam, tak? Ale byłam zaskoczona tym, że dla mnie, nosząc tą pamięć komórkową, tak, z moich wcześniejszych pokoleń, rodziców i, i dziadków, było dla mnie zaskoczeniem to, że po prostu ludzie reagują tak, a nie inaczej. Mało tego, uaktywnił się nawet taki, słuchajcie, yy, taki schemat donosicielstwa, prawda? Przecież były <laughs> sytuacje, gdzie, gdzie ktoś donosił na to, że nie wiem, że odbywa się msza i tam jest zgrupowanie ludzi dwadzieścia osób, a jest dozwolone do dziesięciu osób, prawda? To, to było naprawdę e, bardzo ciekawe do obserwowania, bo przecież e, jakby z historii, z książek, tak, wiem, e, czy z przekazu właśnie e, rodzinnego, że takie rzeczy działy się w czasie e, komuny, prawda? Czyli minęło tam, nie wiem, trzydzieści lat, czterdzieści i powtórka z rozrywki. Także wtedy zdałam sobie sprawę, że gdy ktoś mówi, że trzeba znać historię i wałkować ją, żeby nie powtarzać tych samych błędów, to to jest w ogóle nieprawda. To jest w ogóle nieprawda. No właśnie, ale co jest tą prawdą? Słuchajcie. Możemy nie wiedzieć, co jest prawdą, ale możemy wybrać. Ja wybieram, co chcę, żeby było moją prawdą. I ty wybierasz, co chcesz, żeby było twoją prawdą. I w tym wyborze, słuchajcie, pomaga nam Ho'oponopono. Dokładnie tak. W jaki sposób? Po pierwsze, pamiętamy, uznajemy odpowiedzialność. Odpowiedzialność za wszystko, co się pojawia. Tak?
Nie mylimy z obwinianiem. Nie ma obwiniania. Nie. Po prostu odpowiedzialność, czyli co mogę powiedzieć? Jeśli to jest w mojej rzeczywistości, to znaczy, że coś we mnie to stworzyło. No i czyścimy przez przepraszam, proszę wybacz mi, dziękuję, kocham Cię. I możesz mówić też kocham siebie. Czyścimy, prawda? To będzie czyszczenie tej informacji. I przez czyszczenie informacji, słuchajcie, następuje transformacja energetyczna. To jest transformacja energetyczna, czyli tak jakby usuwanie danych z dysku laptopa. Usuwamy te dane z dysku laptopa, prosimy boskość o oczyszczenie i w ten sposób uwalniamy, słuchajcie, nie tylko nas, ale z tej informacji energetycznej uwalniamy też nasz, nasz ród, naszą linię rodową, dlatego mówi się, że Ho'oponopono działa właśnie na też uzdrawia czy uwalnia pokolenia wstecz i pokolenia do przodu. Więc dziś zachęcam Ciebie do tego, żeby zdecydować. Zdecyduj, czy wierzysz, czy nie wierzysz. Bo pamiętaj, że wszystkie odpowiedzi są w Tobie i tylko od Ciebie zależy, czy znajdziesz te odpowiedzi, czy pozwolisz im się pokazać. To jest wszystko, słuchajcie, decyzja. Ale jeżeli ten nasz dysk jest zawirusowany, to będzie nam trudno zobaczyć światło, będzie nam trudno połączyć się z boskością i dlatego po prostu y, przez czyszczenie, przez powtarzanie, przepraszam, proszę, wybacz mi, dziękuję, kocham Cię, my dążymy do tego połączenia się z boskością. Pamiętaj o tym, że siedem kroków do realizacji marzeń to jest ten przewodnik, który pomoże Tobie w introspekcji, w poznaniu siebie, zrozumieniu, po to, żeby otworzyć się właśnie na ten wybór, zobaczyć, że masz wybór. Albo w to uwierzę, albo w to nie uwierzę. Bo jeżeli w to uwierzysz, to to stanie się Twoją rzeczywistością, a jeżeli nie uwierzysz, tak jak ja, słuchajcie, nie uwierzyłam, że mam, że nie będę mogła chodzić w spódnicach i moje nogi są idealne, prawda? Ale to zależy od Ciebie. Co się dzieje? My, mając dysk tak zawirusowany, my nawet nie wiemy, że mamy wybór. Po prostu nie wiemy, że możemy coś przyjąć jako nasze albo zostawić to.
Więc siedem kroków do realizacji marzeń to jest to właśnie narzędzie, kolejne narzędzie, które pomoże Tobie dokonać tej transformacji. Pamiętaj, liczę na Ciebie, liczę na Ciebie. Daj sobie szansę, żeby zobaczyć, że możesz uwierzyć, możesz coś przyjąć, a możesz coś puścić, bo prawdopodobnie nie jest to Twoje. Dziękuję za Twój czas dziś, dziękuję za to, że jesteś. Do zobaczenia i kocham Cię.